Dwa tygodnie na odludziu. Nie przeraża cię ta okolica? Przecież tu można odpocząć, tylko są robale. Te miejsce według mnie jest jakieś straszne. W tych okolicach była zamordowana dziewczynka. Bzdury, nie uwierzę, póki nie zobaczę. Duchy nie istnieją. Jesteś pewna? Głupia bajeczka o zamordowanej dziewczynce. Duchy nie istnieją. Mordercą jest któryś z nas. Bzdury! Jesteś pewna? Nieświadomie ktoś zabija. Nie przeżyję tej nocy. Będzie dobrze. Nie możemy spać. Przecież to ona nas morduje! Nie mamy pewności, nie mamy dowodów. Ja staram się wam pomóc. Skąd wiecie, że to... Dobra, jest podejrzana. Dlaczego ty to robisz? Ja nic nie robię. Jesteś pewna? Zostaw ją. To tylko zabawa.